Gdzieś tak w okolicach trzech lat temu to myślę, że sto trzydzieści było na liczniku. Teraz? Teraz tak dziewięćdziesiąt pięć się to w okolicach tego kręci. Mam na imię Paweł, trenuję w Sagocie od dwóch lat z hakiem. Pracuję w oświacie, uczę informatyki w technikum. A po pierwszym treningu, znaczy to po połowie rozgrzewki, to stwierdziłem, niech mnie ktoś dobije. Ale, ale stwierdziłem, że jak już na przykład na następny nie przyjdę, to już w ogóle nie przyjdę, no i, no i jakoś, jakoś, jakoś poszło. Ta zmiana, która nastąpiła ogólnie przez te dwa lata, to jest, myślę, ta podstawa, że, że, że ciągle to, to gdzieś, gdzieś, gdzieś się w głowie kręci ta krawka. Weszło mi to dosyć mocno w głowę. Zresztą znajomi mam, mam wrażenie, że mają mnie już dość, że ciągle tylko, a bo na treningu to, tamto, sram to. Trochę mi się czasami pukają w głowę, ty jesteś nienormalny, bo przychodzisz stamtąd wymięty za przeproszeniem jak szmata, poobijany, czasem gdzieś tam jakaś krew z nosa leci, a ty mówisz, że jest fajnie, jeszcze za to debilu płacisz, tak? Natomiast, no nie wiem, jak ktoś nie spróbuje, to po prostu nie, nie, nie będzie wiedział, jak to, jak to wygląda. Tu niesamowita zmiana, gdzieś ta pewność siebie, jakieś, jakieś morale, naprawdę jak rakieta w górę. Ten, ten kontakt z ludźmi takimi, który, którzy mają podobną zajawkę, jest no, bezcenny jak dla mnie. Pogadamy, pośmiejemy się, potem sobie damy po gębie na treningu, a potem się znowu z tego śmiejemy. I to jest, to jest naprawdę rewelacyjna sprawa. W pracy, jak, jak jest gorszy dzień, a to naprawdę ten poziom irytacji, delikatnie mówiąc, jest dosyć wysoki. A tutaj przychodzę, zrobię swoje, wyjdę prawie właśnie na czworakach, ale głowa czysta, głowa pusta z jakiegoś takiego głupiego myślenia jest, to, to, to jest, myślę, jeden z takich głównych powodów, że gdzieś tutaj się, się pojawiam, ćwiczę, robię swoje. Właśnie ludzie i, i, i to, to że, że tutaj się buduje właśnie tą pewność siebie, różne powody, tak? Że raz, że kondycja, dwa, że techniki gdzieś tam się poznaje jakieś, yy, to, to chyba, to chyba są takie, takie najważniejsze rzeczy. To była, to była chyba najlepsza decyzja w ciągu ostatnich tam nastu lat, to, to tak, to spokojnie.